dziesięć sekund. Jedziemy. dwa prawy. dwadzieścia dwa plus lewy. siedemdziesiąt trzy lewy zostań do trzy prawy. Otwiera i zaciska. sto dziesięć. Prawy nawrót za biały słupek. Do lewy nawrót za niebieski. sto pięćdziesiąt. Prawy nawrót za czerwony słupek. Do lewy nawrót za czerwony. sto pięćdziesiąt. pięć plus lewy. siedemdziesiąt trzy plus prawy w bramę. trzy plus prawy w bramę. trzydzieści. trzy lewy prawy obok hopy. Do cztery lewy. siedemdziesiąt dwa plus prawy, ciasno w bramę. Przechodzi trzy lewy, bardzo długi, może ślisko. trzydzieści. I za bramą dziesięć, trzy minus lewy. Do trzy plus prawy. pięćdziesiąt, dwa prawy do dwa plus lewy. sto pięćdziesiąt lewym łukiem. Do pięć minus prawy, za czerwony słupek. sto dziesięć, sześć lewy za biały. dziewięćdziesiąt szykana, od prawej ciasna. sto dwadzieścia. trzy plus lewy za biały słupek. siedemdziesiąt pięć prawy do cztery plus lewy. sto dwadzieścia. trzy lewy długi, koniec wąsko. Koniec wąsko. siedemdziesiąt. trzy lewy zostań do trzy prawy otwiera i zaciska. sto dziesięć. Prawy nawrót za biały słupek. Do lewy nawrót za niebieski. sto pięćdziesiąt. Prawy nawrót za czerwony. Do lewy nawrót za czerwony również. sto pięćdziesiąt. pięć plus lewy. siedemdziesiąt trzy plus prawy w bramę. trzydzieści. trzy lewy prawy obok hopy do cztery lewy za hopą.
siedemdziesiąt dwa plus prawy ciasno w bramę. Teraz zjeżdżamy na szuter, czyli siedemdziesiąt, hamuj hopa, pięćdziesiąt, trzy prawy, przechodzi w dwa lewy długi, siedemdziesiąt siodło, dwadzieścia, dwa plus lewy, trzydzieści, dwa prawy, trzydzieści, dwa lewy zaciska do jeden, siedemdziesiąt, przez lotną, pięćdziesiąt i jeden prawy za mostem, jeden prawy, ok.
Kurwa. Słabo ten szuter, kurwa, zawsze tylko.